Olsztyn Główny. Chmurny sierpień 2021 roku. Za moimi plecami nastawnia Ola. Tam dalej wieża ciśnień z roku 1905 przy ulicy Limanowskiego na rogu Ziętary Malewskiej. Jestem na pierwszym peronie, na historycznej, starej nawierzchni z kostki. Tam sobie siódemeczki wypoczywają. Chociaż nie, jedna już nie wypoczywa, bo słyszę tam chłodzenie oporów rozruchowych ruszyło. A to jest poczta. Budynek pocztowy, on już nie ma tej formy starej poniemieckiej, ale jego umiejscowienie jest charakterystyczne. Najważniejszy, główny urząd pocztowy w wielu miastach znajdował się właśnie przy stacji, dlatego że to kolej była głównym środkiem transportu poczty. Tak więc takie położenie w sąsiedztwie stacji kolejowej było bardzo uzasadnione. No, musiała być bocznica kolejowa i tutaj też taka bocznica jest. Tor nieużywany od wielu lat, zardzewiały, podkłady się rozłażą, rozchodzą się po prostu, rozwarstwiają. Natura próbuje odebrać to miejsce. Rosną tu sobie mchy, porosty, jakieś małe roślinki. Na pewno grzybki toczą te podkłady. Rampa się zachowała z ceglanym murem. Pamiętam jeszcze czasy, gdy ambulanse pocztowe, ambulans, czyli ten wagon pocztowy, dawniej ambulans pocztowy to był jakiś konny powóz, a później tak nazywano pocztowe wagony. Pamiętam czasy, kiedy ambulansy pocztowe przyjeżdżały do Olsztyna. Wagon pocztowy jechał za lokomotywą i poczta dojeżdżała wózkami akumulatorowymi na perony po to, żeby załadowywać i wyładowywać pocztę. A jeżeli taki był rozkład, to ambulans odpinano i wstawiano właśnie na ten boczny tor. W Olsztynie zachował się jeden z pocztowych ambulansów.
Historia poczty jest tak stara jak wynalazek pisma. Historia kolejowych przewozów pocztowych jest tak stara jak sama kolej. Tak jak powozy konne, będąc najszybszymi swego czasu pojazdami na drogach przewoziły przesyłki, tak żelazny rumak przejął pałeczkę, gdy tylko rozwój sieci kolejowej dał taką możliwość. Na ilustracji konny ambulans pocztowy w wersji budżetowej, napędzanej pojedynczym konikiem. Mamy lata 20. XX wieku, ale konne wozy pocztowe wykorzystywano jeszcze w latach 50. Na koźle trzech pocztowców w mundurowych płaszczach i rogatywkach. Wóz ma niskie nadwozie i drewniane szprychowe koła. Na monochromatycznym obrazku wyróżnia się jasny napis Poczta na boku wozu. Pierwsze wagony pocztowe wprowadzono do służby w 1838 roku, czyli niespełna dekadę po uruchomieniu kolejowych przewozów handlowych. Ich konstrukcja była analogiczna do współczesnych im wagonów pasażerskich, zaś aranżacja wnętrza odpowiadała specyficznym potrzebom poczty. Na zdjęciu trzyosiowy wagon serii GMY o numerze 38581, zbudowany w roku 1909. Ma ściany boczne pudła podgięte nieco w dolnej części wzorem ówczesnych wagonów osobowych boczniaków. Po każdej ze stron znajdują się dwie pary dwuskrzydłowych drzwi. W odróżnieniu od wagonów pasażerskich ten ma pełne ściany boczne pudła. Jedynie po jednym otworze okiennym umieszczono na końcach ścian bocznych. Wagon ma oliwkowe malowanie z szarym dachem i charakterystyczny czerwony pas poniżej linii okien. Na ścianach bocznych i czołowych w górnej części pudła umieszczono niebieskie światełka informujące o trwających czynnościach ładunkowych. Wagony o tak archaicznej konstrukcji można było spotkać na polskich torach jeszcze po II wojnie światowej.
To jest wagon typu 304C. W malowaniu pomarańczowym z czerwonym pasem. To było ostatnie malowanie, w jakim takie wagony występowały. Przez dziesięciolecia wagony pocztowe malowane były na oliwkowo, właśnie z pasem czerwonym. Jest to tak zwany wagon standardu Y, czyli jego parametry, jego cechy konstrukcyjne są takie jak odpowiadających mu wagonów osobowych.
W 1961 roku Międzynarodowy Związek Kolei UIC opracował standard budowy wagonów pasażerskich nazwany UIC Y.
Wagony standardu Y były z wyglądu i konstrukcji znacznie nowocześniejsze od licznych wciąż na polskich torach wagonów przedwojennych, a także wczesnych konstrukcji powojennych. Pierwszym wagonem standardu Y dostarczonym polskim kolejom przez wrocławski Pafawag był właśnie wagon pocztowy, oznaczony typem 101C. Wagony takie dostarczano od 1963 roku w kilku odmianach. Ewolucją typu 101C był wagon oznaczony jako 304C. Zewnętrznie różnił się od poprzednika ryflowanym dachem i mniejszą liczbą okien. To właśnie tego typu wagony dotrwały do końca służby pocztowych ambulansów w Polsce i taki pojazd odpoczywa na stacji Olsztyn Główny. Wagony przez dekady nosiły malowanie oliwkowe z czerwonym, białolamowanym pasem poniżej okien. Pod koniec eksploatacji wagony pocztowe przemalowano na pomarańczowo z szarym dachem, zachowując czerwony pas z białą lamówką.
Co jest charakterystyczne dla ambulansów pocztowych, to jest to, że one nie miały przejścia międzywagonowego. Dlaczego nie miały? Dlatego, że ten wagon, on tak jakby nie należał do pociągu. Nie było przejścia przez wagon pocztowy. Przez wagon bagażowy, owszem, przechodziło się, ale przez wagon pocztowy nie. Dlatego, że ten wagon był jakby taką eksterytorialną jednostką w pociągu. I on nawet nie był własnością PKP. Owszem, jest logo PKP ówczesne, cyzelowane litery, ale jest też logo Poczta Polska. W tym przypadku to logo już było nie namalowane, tylko było naklejone przez lata stania na słoneczku. Ono już się tutaj zepsuło, zniszczyło. W oryginale było to malowane.
Wagon pocztowy typu 304C, znajdujący się na olsztyńskiej stacji, nosi numer 57 51 00 48 241 4 i serię PDN. Pierwsza grupa dwóch cyfr mówi o tym, na jakich zasadach wagon może się poruszać po sieci kolejowej, do jakiej szerokości torów go przystosowano, czy jest przystosowany do ruchu międzynarodowego, czy wyposażony jest w klimatyzację. Liczba 57 oznacza wagon na jedną szerokość torów, bez możliwości podróżowania po innych. Kolejne dwie cyfry, 51, oznaczają kolej, która włączyła wagon do eksploatacji, w tym przypadku ówczesne Polskie Koleje Państwowe.
Dwa zera w kolejnej grupie oznaczają wagon pocztowy. Czwarta grupa zdradza szczegóły techniczne, takie jak dopuszczalną prędkość i systemy ogrzewania. 48 oznacza prędkość do 140 km na godzinę i ogrzewanie elektryczne na napięcie 3 kV, takie jak w polskiej sieci trakcyjnej. Wedle oznaczenia wagon mógł też korzystać z ogrzewania parowego. Kolejne trzy cyfry to numer wagonu. Ostatnia cyfra po kreseczce to cyfra samokontroli obliczana ze wszystkich poprzednich. Dzięki cyfrze samokontroli ustrzeżemy się ewentualnych błędów w zapisie numeru wagonu. Litery w serii wagonu PDN oznaczają wielka litera P wagon pocztowy, D obecność przewodu zdalnego sterowania urządzeniami wagonu, N ogrzewanie nawiewne. Wagon ten stoi w Olsztynie co najmniej od roku 2010.
Co się jeszcze zachowało w tym wagonie z oznaczeń? Taka tabliczka się zachowała. Ambulans 858, pociąg 18205 do Gdyni, pociąg 51012 1 do Białegostoku. Gdynia-Białystok. Zresztą w oznaczeniach tego wagonu zachował się jego przydział. Stacja Białystok. To tutaj właśnie ten wagon należał. Żaden z tych wagonów już nie kursuje, dlatego że Poczta Polska zrezygnowała z eksploatacji wagonów pocztowych. Ten wagon został tutaj dlatego, że on jest wykorzystywany jako magazyn. Tam w środku są palety, z drugiej strony są otwarte drzwi i między tym budynkiem pocztowym a wagonem cały czas się odbywa jakaś komunikacja. Wagon nie miał harmonii na końcach, był zamkniętą całością. Załadunek i wyładunek poczty odbywał się przez szerokie drzwi dwuskrzydłowe rozsuwane po obu stronach wagonu. Wózki wagonowe. Tu jest jakaś tabliczka, spróbujemy ją odczytać. ZNTK Opole. Nie jestem w stanie odczytać roku produkcji. Te wózki miały taką charakterystyczną cechę, że jeden z nich w wagonie był wyposażony w prądnicę. I taka prądnica się zachowała. Napędzana była wałkiem kardana. Tutaj znajdował się w obudowie przegub, oś
Była połączona z tym przegubem, z przekładnią kątową. Tu były dwa takie sprzęgła i tu się znajdowała prądnica przewodami połączona z instalacjami wagonu. Te przewody zostały tutaj odcięte, ale prądnica zachowała się, nawet jeszcze jest cały czas zaplombowana.
A co taki wagon ma w środku? Wagony pocztowe nie tylko przewoziły pocztę między węzłami pocztowej sieci, na ich pokładach trwała praca. Największą część wagonu zajmował magazyn, otwarta przestrzeń wyposażona w półki i uchwyty. Tu podróżowały największe przesyłki. To do tej części prowadziły dwuskrzydłowe drzwi ładunkowe. Kolejnym pomieszczeniem była kancelaria, sortownia. Tu, podobnie jak w stacjonarnym urzędzie pocztowym, przesyłki listowe i małe paczki kierowane były w dalszą drogę. Tu też trafiały listy nierejestrowane wrzucane na stacjach. Tak, wagon pocztowy miał szczelinę na listy, był więc też ruchomą skrzynką pocztową. Wrzucone listy trafiały właśnie do sortowni. Sortownia wyposażona była w stoły, półki z przegródkami i należyte oświetlenie, aby praca mogła przebiegać sprawnie. Za sortownią urządzono przedział wypoczynkowy z czterema wygodnymi fotelami. Na pokładzie wagonów pocztowych standardu Y służyło czterech pracowników, tak więc każdy miał swój fotel. Nie zapominajmy o tym, że pracownicy spędzali w wagonie wiele godzin, nierzadko nocą. Należało więc zapewnić im warunki do wypoczynku. Podczas wielogodzinnej służby przydawał się też przedział WC, którego zapewne pocztowcom zazdrościli maszyniści lokomotyw. Na końcu wagonu znajdował się przedsionek ze standardowymi drzwiami skrzydłowo łamanymi.
Podczas załadunku i rozładunku poczty wagon był specjalnie oznakowany.
Wedle obowiązujących w Polsce przepisów wagon pocztowy podczas postoju na stacji, jeśli jest odłączony od pociągu, ma być oświetlony niebieskimi światłami na ścianach szczytowych. W dzień w miejsce świateł można użyć niebieskich chorągiewek. Również w czasie załadunku lub rozładunku poczty wagon pocztowy ma być oznakowany niebieskimi światłami lub chorągiewkami. W roku 2021, dekadę po zakończeniu eksploatacji ambulansów pocztowych w Polsce, sygnały mające zastosowanie na wagonach pocztowych wciąż znajdują się w instrukcji o sygnalizacji IE1.
Podczas załadunku i rozładunku poczty wagon był specjalnie oznakowany niebieskimi światełkami, które włączano Na bocznych ścianach wagonu również takie niebieskie światło znajdowało się na ścianie czołowej wagonu. Tam na górze. Jakkolwiek wagon pocztowy był wpinany do pociągu, to tak jakby był jego eksterytorialną częścią. Nie było przejścia pomiędzy tą częścią pasażerską a wagonem pocztowym. Wagon pocztowy to był zamknięty świat poczty. Zresztą te wagony nie były własnością polskich kolei państwowych. One były własnością Poczty Polskiej, taborem włączonym do taboru, który się poruszał po torach PKP, ale właścicielem, administratorem, dysponentem tych wagonów była Poczta Polska. W związku z tym, że ten wagon był takim eksterytorialnym pojazdem włączonym w pociąg, nie miał przejść międzywagonowych, to wcięcie, które tutaj widzimy, to jest po prostu wymaganie skrajni, po to, żeby można było tutaj zorganizować sprzęg śrubowy. Tak więc wagon ma elementy konstrukcyjne odpowiadające innym wagonom standardu Y, ale właśnie nie miał przejścia międzywagonowego. We wnęce nad zderzakiem znajduje się sprzęg elektryczny, który służył do połączenia wagonów w celu ogrzewania i sterowania. Przy sprzęgu śrubowym znajdują się cztery przewody sprzęgu pneumatycznego. Gniazdo sprzęgu śrubowego wygląda tak, jakby w tych wagonach była możliwość zabudowy sprzęgu automatycznego SA3. Oprócz tego dwa okrągłe okienka to są sygnały końca pociągu. Na ścianie czołowej również błyskawice, dlatego że zaraz nad dachem znajdują się przewody sieci trakcyjnej pod wysokim napięciem.
Wagon ten stoi w Olsztynie co najmniej od roku 2010. Ostatni kurs wagonu pocztowego w Polsce odbył się 29 maja 2011 roku w relacji Kraków-Płaszów-Szczecin Główny. A co się stało z wagonami pocztowymi, dla których nie było już zatrudnienia? Wiele z nich poległo pod palnikami, ale niektóre doczekały się drugiego życia.
Część dawnych wagonów pocztowych stała się magazynami i warsztatami, które spoczęły gdzieś na bocznych torach związanych z koleją przedsiębiorstw. Poddawano je rozmaitym przeróbkom. Zaspawywano okna, wstawiano kraty, zmieniano aranżację wnętrza pod nowe potrzeby. Nierzadko takie wagony stały, korodując i porastając mchem przez lata, bo w końcu, skoro coś służy i się nie rozsypuje, to po co o to dbać? Gdy się rozsypie, potniemy na złom. Na ilustracji wagon typu 101C zaadaptowany na magazyn. Nosi wyblakłe niebieskie malowanie z szarym dachem, upstrzone wykwitami korozji. Okna w drzwiach zaspawano. Otwory okienne w pudle zabezpieczono wspawanymi kratami. Inne ekspocztowe wagony miały więcej szczęścia i trafiły do firm zajmujących się utrzymaniem kolejowej infrastruktury. Nierzadko poddawano je gruntownej przebudowie i modernizacji. Całkowicie zmieniono aranżację wnętrza, usunięto niektóre otwory okienne i drzwiowe. Wagonom zaadaptowanym do prac przy montażu sieci trakcyjnej dodano pomosty robocze na dachach, oświetlenie, czasem pantograf używany do sprawdzania prawidłowości montażu sieci trakcyjnej. W ramach adaptacji czasem dodawano przejścia międzywagonowe, których wagony pocztowe oryginalnie nie posiadały. Na ilustracji wagon przebudowany na typ 304C-E, przeznaczony do prac utrzymaniowych sieci trakcyjnej. Pozostawiono jedynie po jednej parze podwójnych drzwi na stronę, usunięto część okien, na dachu dodano pomost ze składanymi barierkami. W oknach kraty, no bo w końcu w środku cenny sprzęt, a na wysuniętej placówce gdzieś w Polsce wkoło nieprzyjazne tubylcowo, łasę na łatwy łup. Wagon otrzymał żółte malowanie z czerwonym pasem i brązowy dach. Barierki, uchwyty i stopnie wejściowe pomalowano na biało. Na ścianach czołowych dodano gniazda elektryczne niskiego napięcia do celów roboczych.
Wagony pocztowe przez ponad 100 lat były elementem nieodłącznym funkcjonowania kolei na świecie, nie tylko w Polsce. I zniknęły po cichu. Po prostu pojedynczo, pojedynczo przestały się pojawiać. Obiegi ambulansów pocztowych znikały, aż w końcu zniknęły zupełnie. A gdy zniknęły, szybko też zniknęły fizycznie. Zachowały się jedynie nieliczne egzemplarze w kolekcjach
Ten w Olsztynie ocalał dlatego, że dostał nowe przeznaczenie. Jest magazynem.
Wagony pocztowe przez wiele dekad były nieodłącznym elementem kolejowego krajobrazu większości zarządów kolejowych. Jak ważna była kolej dla poczty, świadczy to, że we Francji poczta zamówiła składy TGV La Poste, oparte na standardzie TGV Sud-Est. W odróżnieniu od pasażerskich TGV, pocztowe pociągi nie miały okien, za to każdy człon wyposażono w pojedyncze drzwi ładunkowe mniej więcej w połowie wagonu. Jednostki otrzymały efektowne, żółte malowanie i rozpoczęły służbę w 1981 roku. Wożąc pocztę z prędkością do 270 km na godzinę, były najszybszymi pociągami towarowymi tamtych czasów. Niestety wycofano je w 2015 roku.
Chciałbym, żeby ten wagon przetrwał, żeby nie okazało się, że któregoś dnia przyjadę tutaj do Olsztyna, na stację Olsztyn Główny, a tu zastanę puste miejsce.
Kolejowe przewozy pocztowe w Polsce to historia. Ambulanse z czerwonym pasem i niebieskimi światełkami zniknęły na dobre z polskich torów. Poczta odwróciła się od kolei. Wiele wagonów pocztowych zezłomowano. Nieliczne znalazły nowe przeznaczenie, pojedyncze sztuki zachowuje się jako eksponaty historyczne. Te ostatnie są nie tylko zabytkami, przedstawicielami wycofanych typów. Są świadectwem minionej epoki w historii kolei.